Top dziesięć wyników wyszukiwania to marzenie każdego właściciela sklepu. Czy da się tam dostać bez pomocy agencji S E O? Gwarancji nikt nie da, nawet najlepsza agencja, ale możemy zrobić wiele, żeby ułatwić klientom znalezienie naszej oferty w Google. Dzisiaj opowiem Ci o takich trzech rzeczach, które możesz zrobić samodzielnie, nawet jeżeli nie masz wielkich umiejętności. Jeżeli prowadzisz swój sklep internetowy, zadbanie o to, żeby pojawiać się wysoko w wynikach wyszukiwania jest kluczowe, dlatego że zgarniając ruch z wyników wyszukiwania właśnie, możemy ten ruch pozyskiwać za darmo. Nie musimy płacić za każdego klienta, tak jak płacimy, jeżeli pozyskujemy go reklamą. Od tego właśnie jest S E O, czyli ten skrót oznacza Search Engine Optimization, czyli optymalizacja stron internetowych pod wyszukiwarki. I jak to działa? O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że roboty Google odwiedzają różne strony w internecie, skanują zawartość i na podstawie zawartości decydują, w jakim porządku te strony internetowe ułożone są w wynikach wyszukiwania, czyli która strona internetowa będzie wysoko, która będzie nisko, która będzie na pierwszej stronie, która będzie na drugiej i na kolejnych. Jeżeli zadbasz o pozycjonowanie swojego sklepu internetowego, to sprawiasz, że Twój sklep ma szansę znaleźć się wysoko w tych wynikach wyszukiwania i w tym sam, tym samym zwiększasz swoje szanse na to, że w tym sklepie pojawi się dużo osób. No bo nie oszukujmy się, ludzie odwiedzają tylko kilka pierwszych miejsc z Google'a, nie, nie patrzą na to, co jest dalej, nie patrzą na drugą stronę, na trzecią stronę w wynikach wyszukiwania. Rzadko ktoś już tam zagląda, dlatego wszystkim zależy na tym, żeby być jak najwyżej, żeby być na pierwszych miejscach w wynikach wyszukiwania. Dlatego pozycjonowanie sklepu jest kluczowe, jeżeli zależy Ci na sukcesie Twojego biznesu, jeżeli chcesz mieć zamówienia, a nie za każdym razem za te zamówienia płacić, na przykład Facebookowi, Google'owi albo jeszcze jakimś innym e, miejscom, gdzie można się reklamować. Być może już spotkałeś się z ofertą agencji S E O, czyli takich agencji, które się zajmują pozycjonowaniem stron internetowych i optymalizacją stron internetowych. I być może już jesteś w tym momencie, że na przykład zrezygnowałeś z oferty takiej agencji, dlatego że ona w pierwszym jakimś miesiącu czy w pierwszych dwóch miesiącach nie przynosiła efektów, no bo niestety pozycjonowanie to jest bardzo mozolna praca. Na efekty Twoich działań będzie trzeba bardzo, bardzo długo poczekać, no ale kiedy jesteśmy na początku biznesu, kiedy mamy ograniczone środki, to płacenie za agencję S E O przez pół roku, rok i wtedy, kiedy jeszcze nie widać wyników, no to jest naprawdę <laughs> ciężkie i naprawdę trudno te pieniądze znaleźć, żeby taką agencję zatrudnić. Ale powiem Ci tak, na początku nie musisz takiej agencji szukać, nie musisz płacić za pozycjonowanie, nie musisz współpracować z kimś, kto stałą opiekę S E O będzie świadczył. Możesz zadbać o kilka rzeczy, które ułatwią Ci właśnie zdobywanie tych wysokich pozycji w Google.
I to są rzeczy, które możesz zrobić samodzielnie, bo całe S E O, cała optymalizacja tych stron dzieli się na takie dwa, dwie takie jakby grupy działań. Działania on-site i off-site. On-site to są działania na Twojej stronie, a off-site to są działania poza Twoją stroną. I teraz tak, te działania, które są do zrobienia na stronie, to są działania znacznie łatwiejsze. Te, które są off-site, czyli te y, poza Twoją stroną, to są działania, które już wymagają jakiejś wiedzy, doświadczenia i tym e, najlepiej, żeby faktycznie zajęła się agencja S E O, ale te działania on-site to są na tyle proste, że możesz je zrobić samodzielnie. I teraz jakie to są trzy rzeczy, które samodzielnie możesz zrobić? Po pierwsze, zadbaj o słowa kluczowe. Słowa kluczowe, czyli inaczej frazy kluczowe, to są te hasła, które ludzie wpisują w wyszukiwarkę, żeby znaleźć to, czego szukają. Na przykład ja mam sklep z akcesoriami barmańskimi i u mnie te frazy kluczowe to mogą być frazy kluczowe dotycz-, dotyczące całego sklepu i całego asortymentu. Na przykład akcesoria barmańskie, zestawy barmańskie, akcesoria do drinków, ale mogą też, to też być frazy kluczowe dotyczące jakiejś konkretnej, e, rzeczy, którą u mnie można znaleźć, na przykład, e, kieliszki do wina albo kieliszki do białego wina, kieliszki do wódki, książka z przepisami i tak dalej, i tak dalej. E, możemy wpisywać frazy dotyczące konkretnego jednego produktu, czyli na przykład właśnie kieliszki do wódki, albo frazy jakieś większe dotyczące całej, em, grupy produktów. E, może, mogą to być frazy dotyczące również producentów. Jeżeli sprzedajesz sprz-, sprzęt elektroniczny, e, czy na przykład telefony, to tam bardzo istotne są właśnie nazwy producentów, no bo, e, ludzie szukają na przykład telefonów Samsung, telefonów jakiegoś konkretnego modelu Samsunga i te frazy wpisują w Google. E, skąd wiedzieć, jakie frazy ludzie wpisują, żeby znaleźć się na Twojej stronie i żeby znaleźć to, czego szukają? No po pierwsze możesz, e, sam je wymyślić, bo wiesz, jakie frazy, e, dotyczą Twoich produktów, ale możesz też skorzystać z narzędzi. Jednym z takich narzędzi jest, e, planer słów kluczowych Google, który jest dostępny wtedy, kiedy masz konto, e, reklamowe w Google. E, innym narzędziem jest taka wtyczka do Chroma, która nazywa się Ubersuggest. E, no i ta wtyczka też również po-, też pomaga Ci znaleźć słowa kluczowe. E, słowa kluczowe musisz umieszczać na swojej stronie internetowej, w opisach produktów, w nagłówkach, e, w, e, o-, nazwach zdjęć, e, w nazwach kategorii, w opisach kategorii. Musisz je umieszczać tak, e, żeby ich było w tekście dużo, ale żeby z drugiej strony, e, ten tekst dobrze się czytało, więc nie, e, przesadzaj z nagromadzeniem tych słów kluczowych. Druga sprawa, drugi, drugą rzecz, którą możesz, e, zrobić samodzielnie, to jest dopracowanie opisów. Tworząc opisy produktów, pamiętaj, żeby, y, trzymać się tych trzech zasad. Opisy produktów powinny być długie i wyczerpujące, e, ale z drugiej strony tekst nie może być zbity, to nie może być jedna ściana tekstu, on musi być przeplatany nagłówkami, wypunktowaniami, pogrubieniem, czasami może jakieś emoji, może jakieś obrazki, może jakieś grafiki, tak żeby ten tekst po prostu dobrze się czytało. E, powinien ten opis odpowiadać na wszystkie pytania klienta, rozwiewać wszystkie wątpliwości co do produktu, e, i te opisy, trzecia zasada, powinny być oryginalne. To nie mogą być opisy skopiowane z innych stron, to nie mogą być, e, opisy, które napisał ktoś inny, bo takie opisy nie będą przez wyszukiwarkę dobrze widziane. Wyszukiwarki potrafią rozpoznawać, że ten opis się pojawił już na innych stronach, no i jeżeli taki opis jest, będzie też u Ciebie, to jakby nie doda Ci żadnych plusów do wyszukiwania, to będzie tak zwany duplicate content i yy, właśnie z tego powodu staramy się na wszystkich produktach dawać własne opisy, czyli nie kopiować opisów od kogoś innego, sprawiać, żeby te opisy były nasze, oryginalne, zawierały słowa kluczowe, ale też, żeby dobrze się je czytało. To była druga zasada, czyli dobre opisy produktów. No i trzecia rzecz, którą możesz zrobić samodzielnie, żeby zwiększyć swoją szansę na pojawienie się wysoko w wynikach wyszukiwania, to jest linkowanie wewnętrzne, czyli linkowanie między produktami, między kategoriami, kategoria z kategorią, produkt z kategorią, produkt z produktem, czyli wstawianie, mówiąc wprost, linków w różnych miejscach na Twojej stronie. Dzięki linkom um, użytkownik będzie mógł łatwiej przemieszczać się po stronie, łatwiej odnaleźć to, czego szuka, ale także spędzi na stronie po prostu więcej czasu. I dzięki temu wyszukiwarki też będą miały taki sygnał, aha, ta strona jest wartościowa, skoro ci użytkownicy tak długo tutaj na tej stronie siedzą. I teraz w jaki sposób zadbać o dużą liczbę linków między podstronami? Możemy linkować właśnie między, w produktach, między produktami, czyli mamy na przykład opis kieliszka do wina białego i linkujemy, że w naszej ofercie są również kieliszki do wina czerwonego i tutaj wstawiamy link. Ale możemy zastosować na przykład takie boksy pod opisami produktów, inni klienci kupowali również, albo to także może Ci się przydać i to też jest linkowanie między produktami. Możemy odsyłać do innych produktów, możemy odsyłać do kategorii produktów i wszystkie te linki, e, linkowanie wewnętrzne zwiększa Twoją szansę na wysoką pozycję w wynikach wyszukiwania, właśnie między innymi dlatego, że roboty ma, mogą łatwiej indeksować te Twoje kolejne podstrony, a ludzie spędzają na tej stronie więcej czasu, być może łatwiej im znaleźć to, co chcieli kupić i być może dzięki temu też e, będą po prostu więcej i chętniej u Ciebie kupować. Więc pamiętaj, że pozycjonowanie i S E O przynosi efekty w dłuższej perspektywie, że to nie jest coś, co zrobisz dzisiaj i jutro już zobaczysz, że Twoja strona będzie wysoko w wynikach wyszukiwania. Absolutnie nie. Nastaw się na dłuższe, dłuższe działanie, ale warto to zacząć od samego początku, od samego początku istnienia sklepu albo od momentu, kiedy się o tym dowiesz, czyli od dzisiaj, dlatego że te zmiany będą trochę trwać, te zmiany będą trochę się aktualizować i to po prostu im szybciej zaczniesz, tym lepiej. Im szybciej zaczniesz, tym większa szansa, że Twoja strona pojawi się w wynikach wyszukiwania dosyć wysoko już niedługo. Więcej o takich technicznych elementach opisu produktu możesz dowiedzieć się z mojego kursu Strona produktu, która sprzedaje. W tym kursie zajmujemy się wszystkimi aspektami strony produktu, zarówno optymalizacją pod wyszukiwarki, czyli tymi aspektami technicznymi związanymi z S E O, ale też e, po prostu opisami produktów, zasadami wywierania wpływu na klientów. Pokażę Ci w tym kursie przykłady korzyści, e, które możesz wykorzystać w opisach, żeby przekonać klientów do zakupów w Twoim sklepie. Dam Ci takie gotowe schematy, które możesz wdrożyć, nawet jeżeli nie umiesz pisać, nie masz zdolności copywriterskich, to i tak dzięki tym schematom ułatwisz sobie pisanie i będziesz mógł stworzyć dobry, przekonujący opis produktu. Kurs będzie odpowiedni dla Ciebie niezależnie od tego, czy sprzedajesz produkty fizyczne, czy produkty cyfrowe. W każdym z tych, z tych przypadków ten kurs da Ci wszystką, całą niezbędną wiedzę, jeżeli chodzi o tworzenie sprzedających dobrych stron produktowych. Wszystkie informacje o kursie masz tutaj w opisie pod tym nagraniem, a ja życzę Ci powodzenia w wprowadzaniu tych zmian i w pozycjonowaniu swojego sklepu i swojej strony i widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia.